Wysokie zapotrzebowanie na ekspertów, mnogość punktowych rozwiązań i brak przejrzystości po stronie kosztów to trzy główne wyzwania dla cyberbezpieczeństwa w dużych firmach i instytucjach. Dodatkowo skala tych organizacji i związane z nią wyzwania, tak jak m.in. właściwa alokacja kosztów cyberbezpieczeństwa, utrudniają uchwycenie ich realnego poziomu, a mnogość dostawców i systemów generują potrzebę czasochłonnych szkoleń i kosztownych rekrutacji, by zapewnić kompetencje potrzebne do tej oceny.
Uproszczenie ekosystemu cyberbezpieczeństwa organizacji to redukcja liczby dostawców, centralizacja i optymalizacja procesów, co przekłada się na lepsze wykorzystanie dostępnych zasobów. Rozwiązania chmurowe, w których w jednym miejscu dostępne są gotowe narzędzia pozwalające na monitorowanie, reagowanie i przeciwdziałanie incydentom bezpieczeństwa, wspierają ten kierunek działań. Równie istotna jest przejrzystość kosztów. Chmura pozwala na transparentność. Płacisz dokładnie za to, czego używasz. To zwiększa świadomość struktury i wysokości kosztów bezpieczeństwa w organizacji i pozwala na lepsze zaplanowanie, gdzie kierujemy nasze ograniczone zasoby. Nieuchronnym kierunkiem jest też automatyzacja. Pierwszym krokiem jest tu zazwyczaj standaryzacja procesów, następnie ich orkiestracja, automatyzacja punktowych problemów czy obszarów działania cyberbezpieczeństwa i dopiero na końcu podejście kompleksowe. Chmura wspiera te procesy. Dostępność rozwiązań powoduje, że zamiast tworzyć dedykowane, kosztogenne narzędzia, można użyć tych, które są dostępne i gotowe do implementacji. To upraszcza i obniża koszty, jednocześnie przyspieszając kompleksowe wdrożenie, a to z kolei pozytywnie wpływa na konkurencyjność firmy. Coraz większy odsetek incydentów powodują ataki socjotechniczne, czyli skierowane na błąd ludzki. To wskazuje, że technologia bezpieczeństwa powoli, lecz systematycznie staje się coraz lepsza. Najważniejsze jest więc posiadanie w organizacji specjalistycznej wiedzy i wykwalifikowanej kadry. Ze względu na szczupłość zasobów w tym obszarze, istotną kwestią jest mierzenie bezpieczeństwa, tak aby optymalnie wykorzystywać te zasoby. Choć nie jest to łatwe, wspieramy naszych klientów w takim sposobie myślenia oraz wdrażaniu w życie takiego podejścia do bezpieczeństwa. Jednocześnie pracujemy też z młodymi ludźmi na początku ich kariery zawodowej, tak aby wspierać kształcenie kadr, których tak bardzo nam wszystkim brakuje.
Jesteśmy partnerem największych firm technologicznych na świecie, wspólnie z którymi podnosimy poziom cyberbezpieczeństwa przedsiębiorstw oraz ich systemów IT i OT. Dzięki specjalistycznej wiedzy i praktycznym doświadczeniom nasz stale rosnący zespół specjalistów dostarcza najwyższej jakości rozwiązania i know-how.